Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię Państwu dość abstrakcyjny, ale jednak bardzo ciekawy pomysł. Jest to plan przekopu Mierzei Helskiej. Tak, dobrze usłyszeliście. Nie Wiślanej, a Helskiej. Głównym argumentem za tą inwestycją byłoby skrócenie drogi wodnej do portów w Gdyni i Gdańsku, co według entuzjastów pomysłu pomogłoby zwiększyć rotację statków przyjmowanych w tych portach. Kanał Helski znacząco mógłby skrócić drogę do portów Trójmiasta, co wpłynęłoby na znaczące oszczędności. Jednak pomysł budzi duże kontrowersje i jego realizacja jest wątpliwa. Mimo to warto o nim porozmawiać. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, co bardzo pomoże w jego rozwoju. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu geekweek kropka p l pod tytułem To jedno z najchętniej odwiedzanych miejsc. Jak powstał Półwysep Helski. Autorstwa pana Karola Kubaka. Mierzeja Helska, inaczej Półwysep Helski, ma długość trzydziestu sześciu kilometrów. Mierzeja Helska utworzyła się przez prąd morski płynący na wschód wzdłuż polskiego wybrzeża. Warto zwrócić uwagę, że na znacznym obszarze Półwysep Helski jest zalesiony, a naturalną częścią roślinności Mierzei Helskiej jest bór sosnowy, zwłaszcza w końcowej części. Półwysep Helski w najwęższym miejscu pomiędzy Jastarnią a Kuźnicą ma szerokość około stu siedemdziesięciu pięciu metrów. Cały półwysep stanowi odrębny mezoregion. Na terenie mezoregionu znajduje się jedna gmina miejsko-wiejska Jastarnia, jedna gmina miejska Hel oraz wschód gminy Władysławowo. Główną gałęzią gospodarki jest turystyka. Ważną rolę pełni również rybołówstwo. Głównymi szlakami transportowymi są droga wojewódzka numer dwieście szesnaście oraz linia kolejowa numer dwieście trzynaście. Ze względu na strategiczne znaczenie obszaru Mierzei, szczególnie miasto Hel było ufortyfikowane od lat dwudziestych do pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Przejdźmy zatem do koncepcji przekopu Mierzei Helskiej. Głównie temat ten poruszany jest na forach internetowych, mniej w głównym nurcie informacyjnym czy szczególnie nurcie politycznym. Zwolennicy przekopu Mierzei Helskiej twierdzą, że przekop może być opłacalny i potrzebny. Ich zdaniem najlepszym miejscem na przekop Mierzei Helskiej jest obszar na zachód od Jastarni. Zdaniem zwolenników pomysłu nowa droga wodna spowodowałaby znaczne skrócenie drogi do portów w Gdyni i Gdańsku. W ten sposób porty bardziej mogłyby się rozwinąć i zacząć odgrywać jeszcze większą rolę w basenie Morza Bałtyckiego. Mogłaby się też zwiększyć wymiana dóbr w portach Trójmiasta. Jednak jeżeli tak by się stało, to potrzeba by było dalszego rozwoju w samych portach, ponieważ większa liczba jednostek to potrzeba dużo większego obszaru przeładunkowego. Jednak jest wiele głosów krytykujących takie rozwiązania.
Argumentem przeciwko przekopowi Mierzei Helskiej jest narażenie budżetu państwa na kolejne koszty. A warto zaznaczyć, że nawet inwestycja przekopu Mierzei Wiślanej nie jest jeszcze doprowadzona do końca. Drugi argument przeciwko to fakt, że dostęp do portu w Trójmieście jest swobodny i przekop Mierzei Helskiej nie skróciłby czasu wpłynięcia do portów w sposób tak znaczący, żeby inwestycja była w rozsądnym czasie opłacalna. Kolejnym argumentem jest to, że w obrębie Mierzei Helskiej na Zatoce Gdańskiej i Puckiej panuje płycizna, co wymuszałoby kolejne koszty, czyli budowę toru wodnego do portu. Przekop negatywnie wpłynąłby też na piękne szlaki turystyczne prowadzące przez Półwysep Helski. Stracono by wiele pięknych i ważnych dla przyrody obszarów. Ogromnie ucierpiałaby również turystyka. Obecnie wielu wybiera się na Mierzeję Helską po spokój, cudowne krajobrazy czy poszukiwanie bursztynu na plaży. Jeżeli Mierzeja Helska byłaby przekopana, to z pewnością jej przyroda ogromnie by na tym ucierpiała. Nie wspominając tego, że wtedy Mierzeja Helska stałaby się wyspą. Jak widać, pomysł, mimo że ciekawy, to raczej nierealny do zrealizowania. Jest znacznie więcej argumentów przeciwko takim działaniom. To uzmysławia fakt, że czasem ludzie komentujący w internecie usłyszą jakiś pomysł, który brzmi ciekawie i od razu chcieliby go realizować. Często nie biorąc pod uwagę szerokiego kontekstu i chłodnego podsumowania argumentów za i przeciwko określonym działaniom. Moim zdaniem przekop Mierzei Helskiej nie jest najlepszym pomysłem i wydaje mi się, że przez najbliższe kilka, kilkanaście lat nie będzie pomysłu, aby rzeczywiście na serio wziąć pod uwagę realizację takiego projektu. Jestem ciekawy, co wy uważacie na ten temat. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. A jeżeli takie hipotetyczne rozważania Wam się podobają, to zachęcam Was do udostępnienia materiału, co pomoże w dotarciu do szerszej liczby odbiorców. Z góry dziękuję. Zachęcam również do śledzenia kanału i obejrzenia filmu na temat przekopu Mierzei Wiślanej. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.